Dzień dobry Państwu. Jesteśmy na terenie naszego zakładu Szkółki Sękowscy w Wielkopolsce i spotykamy się tutaj na początku września po to, żeby sobie porozmawiać o drzewkach czereśni. Tak się składa, że nie było w tym roku okazji wcześniej się spotkać w internecie, ponieważ przymrozki zabrały nam to, co zwykle pokazywaliśmy, czyli owoce czereśni w kolekcji. Coś niecoś było, ale to nie było na tyle, żeby robić z tego filmy i o tym rozmawiać, więc postanowiliśmy pominąć w tym roku kwestię owocowania. Natomiast na pewno zawsze warto rozmawiać o drzewkach i o tym, jak to zrobić, żeby te drzewka trafiły do sadów i wszystko to ładnie rosło i owocowało bez większych strat i problemów. Oczywiście sukces sadownika się zaczyna w szkółce i to jest sprawa oczywista już od dawna. Dlatego też w tym momencie jesteśmy w szkółce i widzimy, jak wyglądają drzewka czereśni pod koniec lata, na końcu lata. Jest to moment, w którym w wielu sadach czy w wielu szkółkach mamy już problemy z utrzymaniem liści na drzewach. Dlaczego o tym mówimy? Dlatego, że sprawa utrzymania liści na drzewach jest bardzo ważna, a często jest bagatelizowana i należy o niej przypomnieć, bo te miesiące, wrzesień i październik, są bardzo istotne w tym sensie, że drzewo, które ma liście, może prowadzić normalną fizjologię i może normalnie wejść w spoczynek. Te sprawy są dość znane, ale mimo wszystko zauważam, że należy o nich mówić w dalszym ciągu. W szkółce pilnujemy tego, żeby te liście były jak najdłużej. Można powiedzieć, że hola hola, jest to sprzeczne z interesem szkółkarza, który w zasadzie powinien robić wszystko, żeby liście mu same spadły. Owszem, ale nie teraz. Nie teraz i nie we wrześniu, bo w tym właśnie miesiącu drzewa będą magazynowały składniki pokarmowe do dalszego wzrostu. I w gruncie rzeczy od tego będzie zależała ich kondycja po posadzeniu do sadu, ich następny wzrost, przezimowania i tak dalej. One już się rodzą teraz. Drzewko, które nie ma liści albo część liści zniknęła już o tej porze roku z drzew, nie wejdzie normalnie w stan spoczynku i nie będzie należycie się zachowywało w następnym sadzie. W następnym, przepraszam, swoim życiu w sadzie. Więc jak to robimy? Oczywiście robimy to dużymi ilościami dodyny i to mniej więcej każdy wie. I te opryski są konieczne w jakiejś korelacji do deszczów. No, w tym roku tych deszczów nie było zbyt wiele, ale teraz one się pojawiły i właśnie teraz Musimy jeszcze o tym pamiętać. Sprawa kondycji drzewek łączy się też ze sprawą chorób drewna, prawda? Wiemy, że w sadach czereśniowych naszym stałym towarzyszem jest rak bakteryjny. Jest to choroba, którą bym porównał do ludzkiego kataru, tak? Czyli praktycznie w całej populacji ona występuje, ale tylko u nielicznych zamienia się w zapalenie płuc, a zamienia się u tych, którzy po prostu o siebie nie dbają. Podobnie jest z drzewami. We wrześniu u nas zaczynają się opryski miedzianem w szkółce i te opryski są powtarzane przynajmniej trzykrotnie przed wykopywaniem drzewek, ale nie są to opryski, które mają na celu defoliację drzewek. Chodzi o zabezpieczanie sukcesywnie w okresie jesiennym, który jest wilgotny, przekropny, oraz przed wykopywaniem, który jest okresem różnego rodzaju zadrapań, otarć, przyłamań i skaleczenia, krótko mówiąc, drzew. Obecność tego miedzianu na pniach, na rozgałęzieniach, na liściach nawet ma tutaj duże znaczenie, ponieważ on z każdym deszczem się jeszcze dalej rozpływa po tym drewnie i jest tu cały czas obecny. Przypominam Państwu, że rak bakteryjny jest chorobą słabości, tak? My go mamy wszędzie, w każdym sadzie w Polsce i wszędzie na czereśniach, morelach, brzoskwiniach. On zawsze był, jest i będzie. Pytanie tylko w jakim nasileniu. Więc te opryski miedzianem są jakby początkiem tej drogi. My zachęcamy sadowników, żeby materiał szkółkarski po zakupieniu także traktowali miedzianem. Można stosować tu 0,5% miedzian w roztworze wodnym do zanurzania całych drzew. Albo przed dołowaniem, albo przed sadzeniem w sadzie, koniecznie w oprysku po posadzeniu oraz także w warunkach nasadzeń jesiennych, bo one się dalej zdarzają i dalej, powiedzmy, sadownicy są skłonni sadzić drzewka jesienią, także czereśnie. I wtedy pamiętajmy o malowaniu drzewek białą farbą emulsyjną, elewacyjną koniecznie, jak najtańszą, z dodatkiem miedzianu. Może to być 1 litr płynnego miedzianu na 10 litrów takiej farby. I taki zabieg wykonany nawet już w styczniu, prawda, czy tam w grudniu, czy nawet w ogóle po posadzeniu, ale tak, żeby koniecznie drzewko na przedwiośniu było zabezpieczone w ten sposób, razem z pniem, z gałęziami i całą tutaj resztą.
I w czym jest rzecz? Za jednym razem rozprowadzamy miedzian po całym drzewku, to jest pierwsze. Po drugie, drzewko pomalowane na jasny, zbliżony do białego kolor będzie nam odbijało światło i nie będziemy mieli krążenia soków już w lutym, jak to się często u nas zdarza. Bo takie epidemie raka bakteryjnego są właśnie w te lata, kiedy na przedwiośniu, w lutym lub w marcu otrzymujemy niespodziewane mrozy na przemian z okresami ociepleń albo z bardzo dużym nasłonecznieniem. Tak? Typowa sytuacja to jest huśtawka pod tytułem plus 15 w dzień w słońcu, a w nocy minus 15. No i taka amplituda w tym momencie daje nam oczywiście uszkodzone drewno. To nawet nie musi dojść do popękania drewna. To są małe, lokalne uszkodzenia na tkankach przewodzących, które były już uwodnione i zaraz potem na wiosnę widzimy tam wycieki gumozy. Więc generalnie te zabiegi, o których tutaj mówię, są proste, są już w sumie znane, ale róbmy to dalej, nie odkładając ich do lamusa. Po prostu warto to zrobić. Nawet w sezonie wegetacji, jak się zagapimy, to sami mieliśmy taką sytuację, że w tym roku na przykład zauważyliśmy na 4- i 5-letnich morelach w kolekcji bardzo dużo gumozy i w sezonie przemalowaliśmy to białą farbą z miedzianem i zjawisko się po prostu niesamowicie wręcz uwsteczniło. No, sam byłem zaskoczony, bo to było dalece spóźnione, ale jednak też skuteczne. Powiem jeszcze na temat tego wzrostu, który tutaj Państwo widzicie, bo to tak jest, że nie da się zadekretować, że te czereśnie staną w pewnym momencie i przestaną rosnąć. I teraz wyobraźmy sobie, że mamy niektóre jakby drzewa, które mają pąk szczytowy zakończony, ale mamy też inne drzewa, które w tym czasie rosną. I teraz w czym jest rzecz? Dość powszechnym zabiegiem w polskich szkółkach stała się defoliacja chemiczna. Ja powiem od razu wprost, że jestem przeciwny defoliacji chemicznej całkowicie. Uważam, że to jest zabieg szkodliwy i powinien być wyeliminowany w ogóle z produkcji szkółkarskiej. A to dlatego, że jest nieprawdą, że defoliacja chemiczna wprowadza drzewa w stan spoczynku. To jest wielka bzdura. Drzewka opryskane defoliantami, żeby to było skuteczne, muszą być już opryskane we wrześniu i to się musi zacząć mniej więcej w pierwszej dekadzie września. To teraz sobie wyobraźmy, że te drzewka, które po prostu mają jeszcze rozwiniętą fizjologię, my traktujemy defoliantem.
I to jest tak, że jeśli damy małe stężenia, to ten defoliant nie zadziała i nic się nie wydarzy. Jeśli zaś damy duże, to liście będą spadały, ale nie będą spadały tak, jak my myślimy, że one będą spadały po trochu i w miarę w sposób zbliżony do naturalnego. Nic takiego się nie stanie. Po prostu na odmianach wrażliwych polecą całkiem. I efekt będzie właśnie taki, że defoliacją chemiczną my sobie ogłodzimy drzewka, uniemożliwimy im wycofanie składników mineralnych do drewna, uniemożliwimy im normalną fotosyntezę, która jeszcze powinna się odbywać o tym czasie i otrzymujemy w rezultacie drzewko, które jest w pierwszej kolejności narażone na przemarznięcia, raka i wszystkie inne możliwe rzeczy. No to w takim razie jaka jest alternatywa? Niestety musimy wyczekać z wykopywaniem drzewek. Oczywiście jak ma się ich tyle, co tu na tym polu, to jest to ryzykowna gra, ale nie widzę innej możliwości. I my od wielu już lat stosujemy to późne kopanie, które się zaczyna dopiero po 10 lub 15 październikiem. Zawsze w tych okolicach zaczynamy dopiero wykopywać drzewka, rozpoczynając oczywiście od takich tematów, które są już do wykopania. W tym momencie jest mowa o wiśniach, przeważnie wiśnie jak gdyby pierwsze naturalnie zrzucają te liście. I w tych okolicznościach większość liści mamy już wtedy na ziemi, natomiast na tych górnych powierzchniach, które tutaj widzimy, mamy jeszcze liście, które musimy oberwać ręcznie i nie ma na to innej rady. Po prostu. Niemniej jednak to przytrzymanie drzew w szkółce tak długo daje maksymalne zdrewnienie, jakie jest możliwe w szkółce. No i tyle, nie? Także tutaj myślę, że te kwestie związane z materiałem szkółkarskim, rakiem bakteryjnym, liśćmi na drzewach uważam za jakoś tam omówione. Także dziękuję za uwagę i proszę o uwagę przy następnych odcinkach.